Widać po stole, że to już jest dalszy ciąg filmiku. Tak, przyznaję się, to prawda, ale na początku się z Wami nie przywitałam, więc witam się teraz i wkleję to na początek. Witam się z Wami, dzisiaj jest u mnie 22 czerwca, jest niedziela, jest drugi dzień lata. Miłego oglądania. Wiatrzysko zwiało. Szkatułki i popielniczki. Tak jest podpisane, a co tam jest, to się zaraz okaże. Kwiatki sobie miałam przycinać, to wzięłam sekator, ale mówię, zrobimy unboxing, co? No? Kogut się zgadza. <laughs> Tak jak ktoś mi tam napisał pod którymś z filmików, że kogut się ze mną zgadza. Tą razą też. No jest, okej, spoko. No lubię szkatułki, lubię takie te drewniane. Lubię te drewniane szkatułki, takie PRL-owskie. Mogą być nowsze, mogą być starsze, nie ma problemu. Ja się nie obrażę. To taka na karty. Później zrobię zbliżenie, bo on nie robi zbliżeń. W ogóle nie łapie ostrości. To później zrobimy. Tak, to jest na karty. Ja bardzo lubię karty, ale nie wiem, gdzie je mam. Muszę poszukać. I w ogóle należałoby te rzeczy, co mam, wyeksponować, ale powiem Wam, że nie umiem, nie wiem. Nie wszystko się da tak poukładać, żeby było ładnie, przejrzyście. Chciałabym tak, że zaglądam do jakiejś szafki, albo nawet nie zaglądam, żeby to były przeszklone szafki. I że nie zaglądam do nich, nie wiem, coś mi tutaj, <laughs> czy mnie widać, że nie muszę zaglądać do tych szafek, tylko przechodzę koło nich, coś mi wpadnie w oko i mogę czy oko nacieszyć, czy wziąć sobie pooglądać, czy jakiś półmisek gdzieś tam na stół, prawda? To chciałabym, żeby to było tak, że idę koło tego i żeby, wiecie, żeby to nie był taki głęboki regał, gdzie możesz napchać kilka warstw i nie wiesz, co masz, tylko żeby to było dosyć płytkie i wszystko, żeby było tak poukładane, no tak, że po prostu patrzysz i widzisz, co masz, gdzie masz, ale to nie wiem.
Prawda? No, też śliczna jest. Takie puzderko drewniane. Tylko powiem wam, dosyć takie płytkie. Tak jakby nie na jakieś perfumy, coś takiego. No chyba nie, ale jest jeszcze ślad po etykietce, ale nic tu nie jestem w stanie przeczytać. Bardzo to jest płytkie, nie wiem na co to by mogło być. Ale ładne. Wicherduje jak szalony. Jak szalony. Dzisiaj jest niedziela. <laughs> 22 czerwca. Wczoraj się dowiedziałam, że był wczoraj pierwszy dzień lata. Zawsze mi się mylą te dni, czy to jest 21, czy 22, wiecie, pierwszy dzień wiosny, lata, jesieni i tak dalej. Myli mi się to. Jest taka wyściełana takim różowym materiałem. Mogłaby być jeszcze gąbeczka tam pod spodem, żeby było tak mięciutko, ale nie ma. Ale ten obrus taki zielony, ładny, elegancki, jak z takiego jakiegoś angielskiego klubu dla dżentelmenów albo z biblioteki. Uj, popiołka jest. Ładna. Marlboro. Widać, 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 nie widać. Potem będą zbliżenia. Mamy jeszcze jedną taką popielniczkę. No nie taką, ale Marlboro, że jest w kształcie paczki papierosów. Taka otwarta paczka papierosów. Poszukam i nagram, ale nie wiem kiedy, ale będzie, wszystko będzie, wszystko będzie. Honorata, honorato, <laughs> wszystko będzie, honorato, sposób na mięso z rosołu też będzie. Też będzie, tylko no będzie. Będzie, bo ja pamiętam. Będzie. <laughs> Też jakaś duża. Myślałam, że będzie więcej rzeczy, a to tylko parę sztuk. Trzeba będzie iść po drugi karton, nie? Idziemy po drugi karton. Taka wielka. Przypomina mi takie znicze. Kiedyś były takie znicze na straszny szum. Chyba nic nie będzie z tego mojego dźwięku, co? Trzeba będzie coś inaczej później. Przypomina mi taki znicz, co się kiedyś na cmentarzach zapalało. Bardzo lubiłam takie znicze. I jak właśnie z moją siostrą cioteczną Marysią, jak chodziłyśmy z rodzinami po cmentarzach, to takie się robiło kulki z wosku. Mi się moja zawsze psuła, bo młodsza byłam, jestem i na ogniu ją opalałam. I Marysia mi potem zawsze swoją taką ładną oddawała. Także Marysiu, ja to pamiętam, dziękuję ci. <laughs> No bo ja zawsze no mniejsza byłam i tak wiecie. Ona deczko starsza to mądrzejsza. <laughs> I po prostu miała zawsze ładne, ładne te kulki z wosku, a mi się moje opalały. Niszczyły się. No, czy ja je niszczyłam. Tutaj muszę przerwać na chwilę nagranie. Czego? Wiatrzysko zwiało i aparat przewróciło. Powiem wam, szkoda. Szkoda, że tak wieje. Bo już tu się nastawiłam. Szkoda trochę, że tak wieje, bo już się nastawiłam. Z całym tym Majdanem wyszłam, usiadłam. A pewnie mnie nie słychać. Coś tu jest, to chyba szkatułka na karty z kartami pewnie. Czy widać, czy? No, to się zamykasz. No wieje. <laughs> Ja to lubię karty. Bardzo lubię. Tak grać specjalnie. Pamiętam, że jako dziecko to czy z bratem, czy właśnie jak tam do cioci się jeździło, to całą rodziną się grało w tysiąca. Ale ja byłam najmłodsza, więc z mojego pokolenia ja byłam najmłodsza. To wiecie, to taka gra ze mną w karty, a tam takie dosyć różne różnice w wieku. Duże, małe.
Także sobie myślę, no przegrywałam zawsze, <laughs> bo oni grali lepiej, ale mimo wspominam ten czas. Lubiłam grać w karty, wiecie. To nawet nie chodziło o to, żeby wygrać, myślę. Lubię grać w karty. Dzisiaj no to jak gramy, to najczęściej w Makao, ale też wersji tej gry jest pewnie wiele. W Makao, w Kuku, w Akuku, w Łubudu, w Wojnę. I syn przyniósł ze szkoły taką grę, w sensie nauczył nas syn, bo uczył się w szkole tej gry w dziesiątkę. Czyli, że rozkłada się karty typu trójki, dwójki do dziesiątki. Nie, do dziesiątki nie. Bez dziesiątki. Czy z dziesiątką? Nie wiem. No i tam się zbiera właśnie, żeby 10 zdobyć. 10, żeby suma tych kart to było 10. O tak. Co jeszcze? W oczko. W tysiąca już dawno nie grałam. Musiałabym sobie, tak wiecie, dobrze przypomnieć, ale ja wiem, może z mężem byśmy pograli. A później z dzieciakami. Tylko to jest taka gra bardziej, no właśnie, taktyczna. Trzeba tam trochę liczyć. To nie wiem, czy nasze dzieci to już, czy jeszcze, ale można popróbować. Myślę, że gra w karty to jest nie tylko hazard, ale też miło spędzony czas i myślę, że i nauka jednak. No, lubię, bardzo lubię. Z tych wszystkich jakichś tam gry planszowe czy coś, generalnie nie mam nic przeciwko. Ale najbardziej lubię grać w karty. Też są karty. Uuu, tutaj już taka zdobiona. O, proszę Was. No to chyba nowe karty. Ta jest zupełnie nieotwarta, zafoliowana. Tak, to sobie chyba ktoś włożył. No bo to gdzie to? To są raczej nowoczesne karty. Kiedyś karty były takie bardziej papierowe, a teraz są bardziej plastikowe. Macie takie wrażenie? To są takie właśnie plastikowe bardziej, a ta jest papierowa. No ale karta jest karta, nie? Wiśnia jest wiśnia. Karta jest karta. Czy plastikowa, czy papierowa, one wszystkie są fajne.
Rozczarowaliście mnie. To chyba nie są stare karty. Się nastawiłam tu na jakiś antyk. Rozsypało mi się. I trzeba będzie sprzątać teraz. No i jeszcze wzięłam drugie pudło, bo chociaż ja wiem, wiecie co, zostawimy to może na kiedy indziej, nie? <laughs> Ile mam tego filmiku? Tu 5 minut, tam będzie z 13? No tak myślę, że może sobie dozować. Co? Ale ja sobie, wiecie, dobra, bo ja sama jestem ciekawa, co jest w tym kartonie. Myślałam, że otworzę, popatrzę, ale nie. Nie umawiam się na konkretny czas, ale tak, myślę, że można unboxing. Kurczę, nie wiem co. Tu jest napisane tak. Szkatułki, ryby, półmisek, imbryk, imbryk truskawki, czyli pewnie w te truskawkopoziomki. Powiem wam, że kusi mnie to pudło. Ach, nie lubię tych owadów, bo się po prostu boję. Szanuję, wszystko rozumiem, ale się boję. No otworzyłabym to, ale może jutro. To nagram. Chociaż ja wiem. Ale wiecie, będę miała może trochę inny jutro humor i co innego do powiedzenia, prawda? To nie ma co szaleć. Może nagram. I no nie wiem, czy jutro, czy pojutrze. Jutro dzieciaki jeszcze idą do szkoły. Córka do przedszkola, no córka <laughs> tak. A potem wakacje. Zawsze tak się czekało na te wakacje. Nie? Wakacje, wakacje, czekaj, czekaj. Lato, lato, lato czeka. Nie zaśpiewam wam, bo ja nie śpiewam, bo ja nie umiem śpiewać. To znaczy śpiewam, bardzo lubię śpiewać, ale śpiewać nie umiem, więc to jest tylko śpiewanie takie rodzinne tutaj w domu. To masz! Nie wiem, nie lubi tego kapelusza, albo lubi, bo tak przylatuje. Więc wracając do mojego śpiewania. Bardzo lubię śpiewać, ale nie umiem śpiewać. Śpiewam sobie tylko w domu.
Przy mojej rodzinie, no bo wiadomo, że to... <laughs> No człowiek się, no wiecie, najlepiej czuje, najswobodniej to w swoim sosie. Także tak, śpiewam. Jak mam dobry humor, to śpiewam. Jak mam zły, nie wiem, czy tam jest mi smutno, czy tam coś, to nie śpiewam. Jakoś mi się tak, wiecie, nie chce, ale jak mam dobry humor, to śpiewam. Bardzo lubię śpiewać. Mój tata też bardzo lubił śpiewać. Myślę, że sztukę śpiewania mamy opanowaną mniej więcej tak samo. On też taki śpiewak świetny, ja też taka świetna śpiewaczka, ale lubię sobie pośpiewać. Myślę, że mam to po nim. No bo ja coś powiedziałam tak, chciałam powiedzieć o tych wakacjach. Lato, lato, lato czeka, razem z latem czeka rzeka. Razem z rzeką czeka las, a tam jeszcze nie ma nas. I tak sobie, a tam jeszcze, a tam ciągle, nie wiem, bo tutaj wiem, że się mylę. Inaczej śpiewam chyba niż się powinno śpiewać. I chciałam powiedzieć, że zawsze na to lato to tak czekał człowiek. Po prostu naoglądałam się może, kiedyś był taki film, Wakacje z duchami nie. Był taki film za czasów mojego dzieciństwa puszczany w telewizji, ale on chyba był starszy, że jakaś tam grupa dzieci wyjechała, nie wiem, czy do cioci, czy gdzieś tam na wakacje i gdzieś w lesie była figurka, chyba, nie wiem, czy Pana Jezusa, nie wiem. Figurka była gdzieś w lesie, chyba drewniana i właśnie te dzieciaki tam, to były jakieś takie detektywistyczne sprawy, wiecie, czegoś tam szukali, kogoś śledzili, coś takiego. Nie wiem dokładnie, o co chodziło, ale człowiek się naoglądał takich seriali, myślał, że jego wakacje też będą takie pełne przygód. No, nie było tak. Nie powiem, że były złe, bo wiecie, no, nie zawsze może człowiek wyjechał, ale wszystko było, wiecie, było okej. Mogło być lepiej, ale zawsze mogło być też gorzej, więc tutaj myślę, że nie mam co narzekać, ale tak się człowiek naogląda właśnie tych przygodowych filmów dziecięcych dla dzieci i myślał później, że też będzie miał mnóstwo przygód, a potem to wiadomo, no co najwyżej na rower, no nad rzeczkę się chodziło. Też dobrze, nie? Nie było źle, ale to nie było to. Co człowiek się naoglądał w filmie i myślał, że o Jezu, jakie tam nie wiadomo przygody. Nie wiem, a może zobaczę, jak ten film się nazywał. To nie były wakacje z duchami. Długo, długo myślałam, że to były wakacje z duchami, ale to nie były wakacje z duchami. Czekaj, czekaj. Film dla dzieci. Dla dzieci. Figurka. Może to byli jacyś detektywi na wakacjach? Figurka w lesie. Zobaczymy. Jak to znaleźć?
Film dla dzieci. Polski film dla dzieci. Tak się tutaj, bo mi słońce razi i tak muszę lawirować. Polski film dla dzieci. Detektywi na wakacjach? Detektywi? Detektyw w lesie? Detektyw Bruno to nie. Chociaż to widzę. Jest taki film. No, to nie jest ten film, ale mi wyskoczyło. Jest taki film dla dzieci. Detektyw Bruno to polska komedia familijna z 2022 roku, w której główny bohater, ośmioletni Oskar, uwielbia serial o detektywie Bruno i sam marzy o rozwiązywaniu zagadek. To przynajmniej to nie jest ten film, ale to już jest jakaś propozycja na wieczór filmowy z dziećmi, nie? Detektyw Bruno. To już sobie zrzut ekranu zrobiłam. Wiecie, i to jakieś takie, co brutalniejsze, to bardziej modne, no to tak nie za bardzo. Wakacje z duchami. To w zamku, to jest o zamku. Kiedy w zamku pojawiają się duchy, grupa chłopców spędzających nieopodal wakacje postanawia rozwiązać zagadkę. To nie był ten film, bo to nie było o zamku, ale coś może podobnego. Ciężko. Tak, i tutaj jest napisane też, że takie polskie seriale powinniśmy puszczać swoim dzieciom zamiast tego, co leci dzisiaj. Zgadzam się. Myślę, że tych w ogóle filmów takich polskich dla dzieci to jest za mało. Panna z mokrą głową, Awantura o Basie i Szaleństwa Panny Ewy to były moje ulubione filmy z dzieciństwa i uważam, że takich filmów właśnie powinno być więcej. Wiecie, żeby mniej tej głupoty leciało, a więcej jakichś takich... Więcej szacunku, żeby pokazywano w filmach, serialach, szacunku do siebie, do ludzi, a nie same takie niektóre, teraz są takie filmy, wiecie, jak reklamują, to nawet w ciągu dnia, że nie wiesz, że sam ten zwiastun filmu to powinno być ostrzeżenie, że to od któregoś roku życia. Niby oglądasz sobie tam jakąś spokojną bajkę czy coś, potem ci przerywana jest reklama i jest zwiastun filmu i nawet ja nie chcę na to patrzeć, bo albo są jakieś bardzo brutalne, albo czasem jakieś takie psychodeliczne, no takie powiem wam dziwne to jest. Dla mnie to takie jest dziwne, że zamiast robić coś takiego, wiecie, łagodniejszego, to takie jakby, jak to napisać? Figurka? Jak to się mówi? Kapliczka? Może jeszcze kapliczka w lesie. Może kapliczka to była. Kapliczka w lesie. Jest, tak, detektywi na wakacjach.
Dominika, Anka i Jacek. Powiem wam, nie pamiętałam, że tam była dziewczynka. To nawet dwie, Dominika i Anka. Dominika, Anka i Jacek spędzają wakacje na wsi w wynajętym domku letniskowym w urokliwych okolicach Sandomierza. Szybko zaprzyjaźniają się z Markiem i Piotrkiem. Szczególne zainteresowanie dzieci, hał, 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 <laughs> ale może... Opis serialu Detektywi na wakacjach. Dominika, Anka i Jacek spędzają wakacje na wsi, w wynajętym domku letniskowym w urokliwych okolicach Sandomierza. Szybko zaprzyjaźniają się z Markiem i Piotrkiem. Szczególne zainteresowanie dzieci wzbudza zamknięta, stara i zapomniana kapliczka, którą postanawiają się opiekować. Oraz tajemniczy brodacz. Rozpoczyna się zabawa w detektywów. Zastawianie pułapek na złodziei, podążanie ich śladem, odkrywanie sekretu opuszczonej kapliczki. Bardzo, bardzo, bardzo lubiłam ten serial. Jedyny problem z takimi starymi serialami i filmami jest teraz taki, że niestety są dzisiaj kiepskiej jakości. Nie wszystkie są po tych obróbkach. Jak to się mówi? Przepraszam, ale nie pamiętam. No wiecie, po rekonstrukcji. O, nie wszystkie filmy są po rekonstrukcji i nie wszystko się da obejrzeć. Na przykład Alo, Alo chciałam tu któregoś dnia z mężem obejrzeć, ale no nie daliśmy rady, bo właśnie ta jakość nie odpowiada dzisiejszym standardom i ciężko się. Chciałabym, fajnie by było, jakby te niektóre filmy, no więcej jak niektóre, bo niektóre już są zrobione, ale więcej tych filmów zrekonstruowali. I ciekawe, jak ten serial Detektywi na wakacjach, czy jest, wiecie, w tej lepszej już jakości, czy... Zobacz, gdzie obejrzeć online. Lubię ten serial bardzo, chciałabym obejrzeć i chciałabym niby z dziećmi, ale wiecie, my byliśmy wychowywani wolniej, oni są szybciej i dla nich te seriale są już często właśnie za nudne, za wolne, chociaż i mówiłam kiedyś tak, my nie mamy Netflixa, my dużo filmów oglądamy, takich starych, często zapomnianych i jakoś tak dzieciaki nie narzekają. Oglądaj z reklamami za darmo, czyli co, na tym VOD można, a jest czyli będzie... Ciekawe, czy to na telewizorze można? Wiecie, tak się pytam, bo nie wiem. <laughs> Detektywi na wakacjach. A ciekawe, czy to jest to. Tak jakoś mi to nie bardzo pasuje. Nie, to już widzę po tym jednym chłopcu takim w okularach, taki blondynek w okularach. I jego tak zapamiętałam najbardziej. Także tak. I tutaj tak Rekonstrukcja, czyli co? Czyli może być już po tej rekonstrukcji. To fajnie by było. To trzeba było zobaczyć, czy to VOD można na telewizorze odtwarzać. Sezon pierwszy, odcinek drugi. A można pierwszy odcinek? Jest. Będzie opis, to Wam przeczytam. A, też mówiłam. Dominika, Anka i Jacek przyjeżdżają do wynajętego domku letniskowego. Są tam już Marek i Piotrek. Dzieci razem poznają okolice. Ich uwagę zwraca stara kapliczka. O. No, oglądał się człowiek takich seriali, a potem liczył na jakieś tam przygody, wiadomo. Dziękuję Wam za dzisiaj. Co? Dziękuję Wam już. Zrobię zbliżenie telefonem na te klamoty tutaj. A tu następna klamociarnia czeka. Czeka. Jest pudło, czeka na Was.